Dzień dobry Państwu. Nazywam się Wam Marcinkowska i z wielką przyjemnością witam na naszym kanale Wici. Dzisiaj nie jestem sama. Zaprosiłam pana Filipa Podstawskiego, autora książki Zakon Okrągłego Stołu. Jest to bardzo ciekawa pozycja i omawia, wyjaśnia szereg spraw dotyczących naszej współczesnej historii, historii naszej składanej ojczyzny. Dlatego bardzo zapraszam Państwa do zapoznania się z tą książką, ale nie na ten temat chciałabym rozmawiać. Polska w tej chwili jest, mamy kryzys, mamy kryzys na Ukrainie, który bezpośrednio nas, właściwie nas dotyczy. I właśnie na ten temat chciałabym porozmawiać z naszym gościem. Czy spodziewał się pan wojny, wojny na Ukrainie i jak pan sądzi, dlaczego Putin zdecydował się na tak radykalny krok? To znaczy, wydawało mi się, że raczej nie dojdzie do takiego konfliktu kinetycznego, z jakim mamy do czynienia obecnie. Brałem to jednak pod, pod uwagę, dlatego że zawsze moim zdaniem w, te, w analizie tych sytuacji politycznych trzeba brać pod uwagę taki czynnik absurdu. Właśnie analizując tą historię Polski z lat 90., gdy była trwała transformacja, no to mieliśmy do czynienia z mnóstwem takich, takich wydarzeń, o których właśnie również piszę w swojej książce. No to skłoniło mnie do tego, żeby jednak zawsze taki czynnik absurdu brać pod uwagę. To, nie musi, to musi być, nie musi być absurd w rzeczywistości, dlatego że być może mamy do czynienia pod spodem z jakimiś wewnętrznymi grami, które są niezrozumiałe na pierwszy, na pierwszy rzut oka. Natomiast co do całej sytuacji na Ukrainie to był taki jeden czynnik, którym wydawało mi się, że on, że on uwiarygodnia to, że do wojny jednak dojdzie. Dlatego, że mieliśmy do, do czynienia z, takim, z taką pewną konsekwencją, konsekwencją, wydarzeń. To znaczy, główną narracją przed tym, jak zaczął się konflikt na Ukrainie, była sprawa trackerów w Kanadzie, którzy blokowali którzy blokowali oczywiście kanadyjskie miasta. Jest to o tyle istotne, że Kanada jest, posiada bardzo dużą, dużą mniejszość ukraińską, która ma tam duże wpływy polityczne i bardzo często Kanada właśnie spieszy z pomocą Ukrainie. I gdyby ktoś chciał zdestabilizować sytuację na Ukrainie, tam doprowadzić między innymi do wojny, to dążyłby również do destabilizacji sytuacji na Ukrainie, czyli wygląda jakby te sytuacje były ze sobą połączone. Ale tu jest również inny taki czynnik, który te, te sprawy łączy. To znaczy zarówno Żeleński, prezydent Ukrainy, jest aktorem, jaki i trudno oparał się aktorstwem. Zajmował się również kwestiami artystycznymi, no, czyli to tak sugeruje, że jakbyśmy mieli do czynienia z pewnymi figurantami, tak przynajmniej na to wskazuje, może to jest jakiś klucz do interpretacji tych wydarzeń. W każdym razie ta ciągłość jest interesująca i jeszcze być może właśnie powrócę do tego tematu. Ale również inne wydarzenia historyczne, z którymi mieliśmy do czynienia na przestrzeni ostatecznych miesięcy, skłaniają do, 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 do poszerzenia tej analizy bieżących wydarzeń. Mam to na mianowicie na myśli sytuację, jaka miała miejsce w Afganistanie, gdzie Amerykanie, wycofując się, rzekomo porzucili przypadkowo mnóstwo uzbrojenia. No, mi się nie wydaje, żeby to, by, żeby to miał być przypadek, myślę, że to również było zaplanowane. Ale również w przypadku tego konfliktu widzimy, że różne zachowania Rosjan, armii rosyjskiej są trochę absurdalne. To znaczy na Ukrainie w pierwszych dniach wojny wjechało mnóstwo zwykle proradzieckiego sprzętu, który został bardzo szybko zneutralizowany przez siły ukraińskie, dlatego że te, że te wszystkie tabory nie miały dobrego wsparcia między innymi, innymi piechoty i mogły być bardzo szybko zestrzelone. Wydaje mi się, że taka strategia jest zupełnie nieracjonalna i że to miało w ogóle inny powód. Sprawę Afganistanu i sprawę Rosji łączy to, że z jakiegoś powodu doszło do takiej utylizacji sprzętu wojskowego. I jeszcze do tego powrócę, w każdym razie na razie, to, na razie chciałem to zaznaczyć, że być może właśnie pod spodem mamy do czynienia z pewnymi kwestiami gospodarczymi, że komuś zależy na, na tym, żeby po prostu doszło do, do kolejnej, do jakiej, kolejnej na przykład produkcji sprzętu wojskowego. To wiadomo, opłacalne wielu korporacjom, na przykład, i tak dalej. Za tym, że być może są tu, y, mamy w tle jakieś takie gry ekonomiczne bardziej niż polityczne, świadczy między innymi y, to, kim naprawdę jest Putin. Bo nam się wydaje, że on jest jakimś y, tak władcą autorytarnym, y, który po prostu rządzi, rządzi tą Rosją, i że Rosja jest jak, tak z, z gruntu sprzeciwna z y, temu krajom zachodnim. No, ale tak oczywiście nie jest. Putin przez wiele lat pojawiał się na forum ekonomicznym. E, możemy znaleźć mnóstwo jego zdjęć z Klausem Schwabem z, z wielu lat, a Klaus Schwab jest oczywiście uznawany za m, takiego autora takiego świata e, świata pokowidzie. Putin jest jak najbardziej związany z tym systemem ekonomicznym. Teraz niby został wykluczony, no ale to już post factum, to już musiało do tego dojść, ale wcześniej przez wiele lat był oczywiście w tym systemie ekonomicznym brany pod uwagę i był jego po prostu elementem, był jego częścią, częścią jako takiej. Dlatego być może ważniejsze są tutaj czynniki ekonomiczne i różne gry korporacji, różne sprawy medialne niż te kwestie właśnie polityczne, niż, niż ta wojna kinetyczna jako taka. No w tym chciałem tu jeszcze zwrócić uwagę na sytuację Izraela, to znaczy... Widzimy, że po roku 2014 w Ukrainie bardzo duże wpływy mają, mają po, prostu, po prostu Żydzi. Sam Poroszenko miał pochodzenie żydowskie, również właśnie żywski, aktor żałański też ma pochodzenie żydowskie, wcześniej Jaceniuk, który tam rządził w zasadzie zaraz po wydarzeniach na Majdanie, wielu również innych ministrów ukraińskich ma pochodzenie żydowskie. Jest to o tyle ważne, że sama Rosja tak utrzymuje, wydaje się dobre stosunki z Izraelem, Izrael bardzo. Później ten konflikt, konflikt potępił, a to również może mieć, może mieć drugie dno i skłaniać do refleksji nad samą, samą sytuacją, dlatego że no, niby to są osobne, osobne kraje, że po prostu Żydzi na Ukrainie mieliby nieby wspierać własny, własny naród, no ale wśród tego narodu jednak jest, jest takie mocne przywiązanie do, do takich tradycji, tradycji etnicznych. I to było również widać przy okazji innych konfliktów. Dlatego ten czynnik również należy brać pod uwagę, że być może to jest klucz do interpretacji wszystkich tych wydarzeń. Jak pana zdaniem zakończy się ta wojna na Ukrainie i czy na chwilę obecną można przewidzieć przebieg, przebieg tych walk, jak to jak sytuacja się potoczy? To znaczy, po pierwsze, jest coś takiego, że my do końca nie wiemy, jak w rzeczywistości sytuacja na Ukrainie wygląda. Jest dużo analityków, którzy właśnie przedstawiają takie bieżące raporty z frontu, ale jest to robione na podstawie jakichś danych udzielanych przez wywiady zachodnie lub wschodnie i te dane, dane mogą być niepełne. Zresztą ci sami specjaliści podpierają się często różnymi materiałami, które się pojawiają na Twitterze, i, a tych materiałów nie jest tak wiele. To znaczy nie mamy tak dużo materiałów, wideo z, z, z przebiegu konfliktu. Natomiast to nawet zwraca uwagę sam Jacek, Jacek Bartosiak, dlatego to nie jest jakaś teoria spiskowa, e, że tych materiałów faktycznie jest niewiele. Pojawiają się zdjęcia z, na przykład ze zniszczonych konwoi, niekiedy z walk, ale tych jest, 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 materiałów z walk jest dużo mniej. Często te materiały z walk mają taki trochę absurdalny przebieg. Na przykład e, niedawno widziałem na Twitterze materiał, w którym po prostu mm, armia ukraińska strzelała do czołgów, które ewidentnie stały i oni bez żadnego zabezpieczenia, po prostu strzelali z wyrzutni rakiet do tych czołgów. Gdyby tam było jakieś, jakieś wsparcie piechoty dla tych czołgów ze strony rosyjskiej, to po prostu ci Ukraińcy mogliby być wzięci w ogień. I od razu widać, że ten film jest nagrany po to, żeby, żeby pokazać efekt tego niszczenia, tego niszczenia tego czołgu. Wiele materiałów jest takich, że ewidentnie ich autorzy dążą do tego, żeby nie pokazać całości, całości, całości wydarzenia. To znaczy kamera, kamera telefonu jest na przykład obrócona ewidentnie w stronę Ziemi, żeby pokazać tylko jakiś fragment tego, tego, co, się, tego co się tam dzieje. No i tak jak wspominałem, to, że mamy mało tych materiałów z, z wojny, nawet z, jest elementem analizy ze strony bardziej powiedzmy mainstreamowych badaczy tego, tego wydarzenia. No to, to wszystko sprawia, że do końca nie wiemy, nie wiemy jak ta, jak ta wojna, wojna w całości przebiega. Musimy opierać się jednak na, na tym, co zostanie nam, na, nam powiedziane. Pojawiają się jednak również takie absurdalne analizy w przestrzeni publicznej. Na przykład, że, że pierwotnie to miała być szybko operacja ze strony Rosji potrwać 48 godzin. Miała być to takie operacja sił specjalnych Rosji. Jednak jeśli to przeanalizować, Realizujemy, to okaże się, że jest to że to nie ma sensu, dlatego że mieliśmy do czynienia z natarciem również ze strony Krymu. Od Krymu do Kijowa jest 800 kilometrów i w międzyczasie trzeba również przebyć Dniepr. Oczywiście można armia ukraińska mogłaby wysadzić mosty w każdej chwili, zalać jakieś tereny i było praktycznie niemożliwe, żeby dotrzeć z Krymu w 48 godzin z wszystkimi taborami pod Kijów. Czyli tak interpretacja, że to miała być operacja sił specjalnych, jest, nie trzyma się kupy w związku z tymi, z tymi faktami. Czyli wydaje się, że inwazja rosyjska miała wyglądać tak, jak wygląda od samego początku. Ona jest z wielu powodów absurdalna. Właśnie z tego, o, to, o czym mówiłem wcześniej, że te tabory są w absurdalny sposób wysyłane na front, co ułatwia w dużym stopniu, stopniu ich niszczenie. No i to moim zdaniem jest, również wskazuje na to, że musimy szukać innych czynników no. Tej jakie mogą występować w, w przyczynach tej wojny, i to sprawia, że ciężko ocenić, jak, jaki ta wojna będzie miała w rzeczywistości przebieg e, i kto tą wojnę ostatecznie wygra. Ja sądzę, że tak formalnie to będzie takie perlusowe zwycięstwo Rosji, natomiast po, e, okupione wieloma stratami. Ale co może być powodem, że Rosjanie popełnili tyle błędów strategicznych, jak się wydaje niepotrzebnych, niepotrzebnych strat w swoim wojsku. No właśnie. To również wymaga, wymaga analizy. I tu chciałbym właśnie przyjść do takiej poszerzonej również analizy sytuacji na Ukrainie. Dlatego, że gdy spojrzymy na to wszystko, to my do końca w przestrzeni publicznej nie, nie ma dobrej analizy tego, czy jak. Jak w ogóle funkcjonuje system polityczny na Ukrainie. To znaczy, mówi się, że to jest tamta demokracja i że teraz jest właśnie również najazd autorytarnego systemu rosyjskiego na demokratyczną Ukrainę. Ale w zasadzie nie ma czegoś takiego jak czysta demokracja. W każdym kraju jakaś ta, jaka demokracja przybiera jakiś taki, jakaś taki jakaś swój specyficzny format. Na przykład w Stanach Zjednoczonych w rzeczywistości rządzą te korporacje, które wpłacają po prostu na kampanię, i zwykle ta kampania, która jest mocniej wsparta przez korporacje, jest, jest zwycięska. No w Polsce z kolei mamy właśnie układ Popis, który został sfinansowany przez agentury zachodnie w latach 90., o czym pisze w swojej książce. Natomiast na Ukrainie jest system Oli oligarchiczne jest, jest grupa wpływowych oligarchów, którzy po prostu kreują, kreują tych polityków. No i żełański również w jakiś sposób został przez te środowiska oligarchiczne wykreowany, dlatego że on zrobił karierę dzięki temu, że grał w serialu Sługa Narodu. Co ważne, Sam Żełański nie jest tylko aktorem, ale jest również producentem. On odpowiada również za produkcję tego, tego filmu, tego serialu. Natomiast to, że ten serial w ogóle mógł się ukazać w przestrzeni publicznej, jest efektem tego, że zainteresowała się nim i sfinansowała to oczywiście w dużym stopniu Telewizja 1, +1 której właścicielem jest oligarcha Igor Kołą, Kołą, Kołąski, działa tam też Igor Surkis, oraz co ciekawe. Niejaka Oksana Marczenko, której córka została ochrzczona przez Władimira Putina. Tutaj widzimy te związki oligarchów ukraińskich z, właśnie z Rosją. Również sam Poroszenko, który był prezydentem przed Żełańskim, prowadził interes z Rosją i co ciekawe, Żełański również, dlatego że on produkował również rosyjskojęzyczne materiały w swoim studiu, studiu nagraniowym, ale również sługa narodu który doprowadził do zwiększenia popularności żałońskiego i do tego, że żałoński ostatecznie wygrał, była zasadniczo w języku rosyjskim. To występował bardzo często język rosyjski, także ten język ukraiński był spychany na margines, i było wiele osób uważało, że sługa narodu jest elementem rusyfikacji, rusyfikacji Ukrainy. Badały też oskarżenia, że to jest działo ukrainofobiczne właśnie, takie niekiedy, niekiedy prorosyjskie. Czyli widzimy, że nawet w karierze Zeleńskiego występują takie prorosyjskie motywy. No co ciekawe, że jego studio w ogóle, jego studio nazywało się Kwartał 95 i to, że on mógł zaistnieć wcześniej, było możliwe dzięki temu, że wcześniejszą taką grupę komików, która też się nazywała Kwartał 95, dostrzegł niejaki Aleksander Wasiliewicz-Masliakow. Czyli prezenter telewizji radzieckiej i rosyjskiej, jeszcze w latach dziewięćdziesiątych to miało miejsce, dzięki temu właśnie było możliwe, że później łańcuch się tak wybił. No czyli widzimy tutaj bardzo duże uzależnienie, jakby taki związek tej klasy oligarchicznej również z systemem, systemem rosyjskim. I tu zauważyłem taką jedną rzecz, że gdyby naprawdę komuś zależało na zniszczeniu tego ukraińskiego systemu politycznego, to pierwszy atak szedłby właśnie na tą klasę oligarchów ukraińskich. A czy my mamy do czynienia z czymś takim, że pokazują nam zniszczone majątki oligarchów? Nie. Są pokazywane jakieś domy, na przykład w Charkowie jeszcze często rosyjskojęzycznej ludności zniszczone. Natomiast wydaje się, że nie ma ataku na tych, na tych oligarchów. Dlatego wydaje mi się, że to może być jakąś formą gry również wewnętrznej strony Ukrai ukraińskich oligarchów. Na to jeszcze nikt nie zwrócił uwagi, ale mm. wydaje mi się, że jest, to, że jest to bardzo ważne i dlatego być może ta wojna ma inny kontekst, niż nam się wydaje, i dlatego bardzo mało o niej wiemy, dlatego że wpływowym środowiskom na Ukrainie być może również zależy na tym, żeby hamować rozprzestrzenianie się pewnych informacji. W takim układzie, jaki jest zatem cel tej wojny i czy oprócz ktoś oprócz Putina i Rosji próbuje w tym kontekście realizować swoje interesy? No myślę, że tak. Już wspominałem o taki, że Aha. mamy tu do czynienia z, z tym, że jest jakaś konsekwencja wydarzeń. To znaczy, że była ta, tych, byli ci trakerzy w Kanadzie, później Żałański niedawno też mówił, że w ogóle, że on mógł swoją karierę zrobić dzięki temu, że, że Trudeau też karierę zrobił, że on tak, no widzisz podobieństwa między sobą a Trudeau. No moim zdaniem jest to sugestia, że możemy do Poszukiwać tu takiego tego, że te osoby po prostu zostały wcześniej świadomie wylansowane i do tego, żeby pewną, pewną swoją rolę, rolę odegrać. No ale w każdym razie, dużo się mówi o tym, że ta wojna doprowadzi w konsekwencji do pewnych zmian i przetasowań, przetasowań w Rosji, między innymi, że dojdzie do takiej liberalizacji. Liberalizacji, to znaczy, że na. na Nawalny zostanie wylansowany jako nowy, nowy przywódca, przywódca Rosji. No już teraz Nawalny się uruchomił. To też bardzo ciekawe, że on jest niby gdzieś tam zamknięty, a nagle wzmaga się jego aktywność na, w mediach społecznościowych. Jest to bardzo podejrzane. No i sugeruje, że to również jest pewna forma spektaklu. No oczywiście Nawalny nie wydaje się taką rzeczywistą opozycją, raczej jest taką osobą wykrywaną również przez system, przez system. I gdyby on jak faktycznie miał dojść do, do władzy, no to byłaby to raczej po prostu forma zmiany. E, zmiany tego systemu, no, ale raczej taka zmiana planowa niż jakieś rzeczywiste e, przemiany w systemie rosyjskim. Ale mi się wydaje, że to e, pójdzie jednak, jednak w innym, w innym kierunku. E, a jeśli chodzi o sam, e, sam, sam taki głębszy cel tych wszystkich wojen, no to właśnie ja bym zwracał uwagę na te kwestie ekonomiczne. No, efektem tej wojny e, będą na pewno, e, na pewno dwie rzeczy, to znaczy tam po prostu zostanie zniszczona masa sprzętu jeszcze takiego e, p, poradzieckiego po prostu. E, to wygener teraz na przykład to jest kwestia tych migów polskich, Również jest sprzęt jeszcze, jeszcze proradziecki. No i widzimy, że cała sytuacja może być formą po prostu utylizacji dawnego sprzętu, po to, żeby, żeby pewne korporacje zbrojeniowe mogły, mogły uzyskać znowu kolejne kolejne wpływy, kolejne zyski. No z takiego samego klucza bym interpretował na przykład sprawę w Afganistanie. No cały ten system. Mamy do czynienia z takim globalnym systemem po prostu ekonomicznym, gdy jest para, para wpływowych korporacji albo takich holdingów, holdingów korporacji, m.in. jak Black, Blackstone, które przez różne operacje, zwłaszcza z wojskowością związane, bo to są bardzo duże kontrakty, po prostu wysysają te pieniądze z, z takiej klasy średniej. Z, ta, z klasy średniej dzięki temu, czemu mogą się bogacić i budować Taką zamkniętą grupę, wpływową grupę. No i tą wojnę również bym widział po prostu w tym kontekście. W każdym razie obecnie zauważalnym takim efektem jest wzmożenie wydatków na wojskowość w Europie. Czy pan myśli, że ten trend będzie kontynuowany? Tak, tak, już o tym wspominałem, że moim zdaniem właśnie zwiększenie samej wydatkowości na zbrojenie jest jakby, ma być rzeczywistym efektem tej wojny. To, to już teraz widzimy, że jest jakby ponowna remilitaryzacja Europy, że Niemcy chcą się już teraz niby, niby zbroić. Myślę, że podobne procesy zajdą w innych krajach. To też obserwujemy na przestrzeni społecznej, to znaczy nagle osoby, które były dotąd pacyfistami zaczynają również mówić o konieczności zbrojeń, o wzmożeniu tych, tych wydatków i tak dalej. Na jakiś czas temu powstało też PESCO, czyli taka organizacja, która jest właściwie zalążkiem jakiejś agentury, agentury Unii Europejskiej Wspólnej. No teraz się mówi o Armii Unii Europejskiej, to między innymi mówi rząd niby antyunijny Polski. Dlatego myślę, że będzie szło to w tym kierunku. No ale Europa będzie potrzebować wroga i dlatego, gdy pojawiają się takie interpretacje, że to niby Nawalny ma zostać tym takim nowym szefem szefem Rosji, to ja to, to do końca nie wierzę. Mi się wydaje, że w Rosji właśnie zwycięży taka opcja y, y, pro, y, y, taka opcja y... Powiedzmy autorytarna, że jeszcze jeszcze ten autorytaryzm w, w, w Rosji, w Rosji e, ulegnie wzmożeniu i że ta opcja zwycięży, dlatego że to jest, no, paradoksalnie również na rękę e, Zachodowi, który będzie miał lepsze, lepszy pretekst do tego, żeby wydawać kolejne miliardy na zbrojenia i tak dalej. No myślę, że taki też jest cel z jednej strony, żeby to też widzimy w społeczeństwie rosyjskim, że tam e, mimo wszystko jest poparcie dla, dalej dla Putina i że to społeczeństwo może się zgodzić właśnie na wprowadzenie jakiegoś nowej wersji komunizmu wojennego, z czym mieliśmy już do czynienia oczywiście. E, e, oczywiście przed pierwszą, przed drugą wojną światową. No i optymalnym celem, moim zdaniem, właśnie dla systemu, takiego globalnego systemu ekonomicznego jest to, żeby wykreować taką formę nowej, w sumie nowej, nowej zimnej wojny. Z jednej strony będziemy mieli bardziej autorytarną Rosję, z drugiej strony również Europę. No a co ciekawe, również w Rosji dojdzie do zniszczenia tego, utylizacji tego starego, starego proradzieckiego sprzętu i również ta Rosja będzie potrzebowała, tej, potrzebowała tego nowego sprzętu. Dlatego myślę, że dojdzie do czegoś takiego, że po prostu pewne korporacje będą produkować broń zarówno dla tej nowej autorytarnej Rosji, jak i dla tej dawnej Europy, która się będzie teraz remilitaryzować. To jest myślę, że optymalny cel po prostu, żeby wykrywać coś takiego, wykrywać konflikt, sztuczny konflikt. I to jest. To się nazywa zresztą strategią dwóch rąk. Strategii, taką strategię używa często masoneria, kreując takie niebezwaśnione grupy. To widzimy w Polsce m.in. w konflikcie Popis. No ale w kontekście szerszym, takim geopolitycznym, również jest to możliwe, że są kreowane po prostu jakieś zjawiska geopolityczne na taką skalę. No i być może to, to prowadzi właśnie do tego, że będziemy mieli takie bloki. Bloki geopolityczne, które będą się na potęgę zbroić. Na no, w rzeczywistości broń dla tych bloków, bloków będzie finansowana po prostu z tych samych źródeł. No a wojna na Ukrainie była potrzebna po to, żeby zutylizować trochę starego poradzieckiego radzieckiego sprzętu. Jak widać, nasza niedaleka przyszłość maluje się w dosyć interesujących barwach. No tak, widzimy, że był wcześniej COVID. Gdy COVID się skończył, to zaczęła się ta wojna, jest to taka po prostu następstwo tych, tych narracji medialnych. Właśnie. Jeżeli Pan pozwoli, jeżeli Pan wyrazi na to zgodę, możemy porozmawiać na ten temat podczas następnego spotkania. E Oczywiście. W każdym razie ja na dzisiaj podziękuję i zapraszam Państwa na nasz portal, portal wicipolskie.pl. Tam możecie Państwo zapoznać się z wieloma ciekawymi materiałami, jak również możecie Państwo pobrać biuletyn WICI. Jest to taka zwykła kartka A4, można ją wydrukować, wystarczy kilka kopii i rozdać ją wszędzie tam, gdzie można. Ja na dzisiaj podziękuję i zapraszam na następne spotkanie. Dziękuję.